Pasterskie Słowo.
Gdy na polach łany zbóż już bieleją, liturgia 15. Niedzieli Zwykłej przekazuje nam ważne orędzie na temat funkcjonowania niwy pańskiej. Wzrost na niej daje wyłącznie Bóg. Ziarnem pod uprawę jest Jego Słowo, a rolą uprawną każdy z nas, nasze życie. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza słyszymy o niesamowitej mocy sprawczej, o skuteczności Bożego Słowa. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak słowo, które wychodzi z ust Boga, nie wraca doń bezowocne, zanim nie dokona tego, co Bóg zamierzył. Zaraz jednak powtarzamy jakby dla utrwalenia refren psalmu, który stanowi istotne dopowiedzenie. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. W ten sposób Kościół przypomina nam, że nawet jakże skuteczne Słowo Boże domaga się żyznej ziemi. Ta jakże istotna uwaga wyłania się wprost z Jezusowego wyjaśnienia przypowieści o siewcy. Jezus mówi wyraźnie, że plon wydały wyłącznie ziarna, które siewca posiał na żyznej ziemi. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Ziarna, które padły na drogę, wydziobały ptaki. Te, które padły na skałę, przypaliło słońce i uschły, a posiane pośród cierni nie były w stanie się rozwinąć, bo zagłuszyły je ciernie. Trzeba zatem bardzo się starać, trzeba zrobić wszystko, by być dla Boga żyzną ziemią. Z ust Pana Jezusa słyszymy od razu konkretne podpowiedzi, co robić, by niełatwemu zadaniu sprostać. Nie wystarczy tylko posłuchać tego, co Pan Bóg mówi. Trzeba podjąć wysiłek i starać się zrozumieć Boże Słowo. Inaczej zły porwie, zabierze nam to, co Bóg przekazuje. Trzeba też stałości w kształtowaniu życia w oparciu o Słowo Boże. Zauroczenie Słowem Bożym jedynie w chwilach uniesień nie pozwoli ukształtować mocnego fundamentu i okaże się jego słabość w czasie ucisku i prześladowań. Trzeba też zadbać o to, aby troski doczesne i ułuda bogactwa nie zagłuszyły Bożego Słowa. Mamy więc gotowy program posługiwania się Słowem Bożym, aby nasze życie na niwie pańskiej wydało obfite plony. Godzi się jednak od razu zauważyć, że nie będzie go w stanie podjąć i realizować człowiek, który nie uzna w Słowie Bożym wielkiej wartości, wielkiego dobra. Niestety ciągle istnieje to niebezpieczeństwo, o którym Jezus mówi w słowach, bo stwardniało serce tego ludu, ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie zrozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Dlatego trzeba nieustannie prosić Pana o żywotność wiary w naszych sercach, aby widzieć wielką wartość Słowa Bożego i z przejęciem Słowu temu dawać posłuch, na nim budować swoje życie. Chodzi o to, że nasza troska o dobre owocowanie Bożego ziarna, Bożego Słowa w naszym życiu domaga się Bożego wsparcia, Bożej łaski i trzeba o nią z ufnością zabiegać. Wówczas będziemy należeć do tych, o których Jezus mówi: szczęśliwe oczy wasze, że widzą i uszy wasze, że słyszą.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai. Tylko w Radiu Doxa w każdą sobotę o 19:45. Powtórka w niedzielę o 9:45.